Cześć i czołem, witam gotikowców.
Czołem!
Dziś opowiem wam o moich przemyśleniach, wnioskach i obserwacjach na temat moda Randomizer do Gothica 2, który ogrywałem na ostatnich streamach. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, to pełne zapisy i shortsy z Funny Moments znajdziecie na kanale. A teraz zapraszam do oglądania. Głównym celem filmu jest przedstawienie tego, co oferuje mod i to, jakie problemy w nim zauważyłem po moim jedynym jego przejściu. To, co ja określam za wady tego moda lub odbieranie mi rozrywki, innym może zupełnie nie przeszkadzać, tak samo tyczy się to i zalet. Jest to już czysta kwestia subiektywna odbiorcy. W kilku kwestiach będzie istotne, na jakich ustawieniach moda grałem, więc możecie to teraz zobaczyć na screenie. Słowem wstępu. Mod jest naprawdę zabawny i zakładam, że właśnie takie było jego założenie. Masz facetów przebranych za baby i baby przebrane za facetów. Dochodzi do takich abstrakcji, że wieśniacy sprzedają w zbroi paladyna mikstury albo potężny arsenał broni. Część dialogów, w których rozmówca chwali się swoją zbroją, którą ma w czystej wersji gry, teraz zamieniła się przykładowo w ubranie farmera, co daje przekomiczny efekt. W modzie jest jednak pewna głębia, którą dostrzegłem i ciekawe mechaniki, czy wymagana chwila namysłu, czym chciałbym się z wami podzielić w tym materiale. Zacznę od pewnych początkowych trudności, które pojawiły się tuż po wyjściu z wieży Xardasa. Kotlina z Lesterem była kompletnie zablokowana na start przez jaszczura, a głębiej przez błotne węże. Musiałem olać ten wątek i iść dalej. Przypomina mi to bardzo naturalną strukturę postępu, jaka występuje w grach serii Gothic, gdzie na skraju lasu możemy spotkać ścierwojady czy wilki, a wchodząc coraz głębiej mamy wargi, zębacze albo pojedynczego cienia stwora. Jednakże w tym modzie jest to chaotyczne i możemy się spotkać z taką strukturą dosłownie wszędzie. Tym razem trolle, które pilnowały rapiera pod wieżą Dextera, mogą zamienić się w dwa wilki chroniące lagi. A już na samym początku w kotlinie Lestera możemy odnaleźć cuda za dużą masą silnych wrogów. Ten losowy element sprawia, że każda rozgrywka jest unikatowa i trzeba na nowo odkrywać, gdzie można się zapuścić lub też nie. Jednak nie zawsze będzie to tak, jak to teraz opisałem. I już na sam start w wieży Xardasa możemy znaleźć potężny miecz, który będziemy mogli założyć już po kilku poziomach, co może okazać się dla nas ogromnym dysonansem. I chwilowa radość z dropu może zamienić się w nudny gameplay, o czym jeszcze wspomnę na swoim przykładzie. Wracając jednak do rozmieszczenia potworów na mapie, opowiem o sytuacjach, które wywarły na mnie specjalne wrażenie. Klasycznie robiąc zadania w mieście poszedłem do Bartoka, już przyzwyczajony, że poradzi on sobie z potworami w lesie. Niczego nieświadomy zapisałem już grę po rozpoczęciu z nim wyprawy do lasu. W lesie jednak napotkałem ognistego jaszczura, z którym Bartok sobie ewidentnie nie radził. W tym momencie nie wiedziałem, co robić, czy przypadkiem nie zwaliłem sobie tego questa. Przeszukałem jednak ekwipunek i znalazłem zwój sopla lodu, który na początkowy etap gry jest naprawdę mocny, a randomizer mnie nim obdarował już na sam start. Zwój idealnie zadał tyle obrażeń, że Bartok na styk dobił jaszczura, nie padając przy tym.
Sięgając w gameplay trochę dalej, już idąc na farmę Onara, tuż obok Bustera i chaty Erola, zobaczyłem smoczego zębacza, dwa trolle, lodowego golema i księcia demonów i pewnie wiele innych potworków, o których już zdążyłem zapomnieć. Potwory te stanowiły naturalną blokadę między płaskowyżem a właścicielem ziemskim. W takim momencie jedyną możliwością na przejście do Bengara było przejście przez przesmyk obok tawerny Orlana. I właśnie takich ciekawych rozwiązań można oczekiwać po tym modzie. Poruszę teraz pewną problematykę losowości moda. Tak jak już mówiłem na początku, doskonale wiem, że mod ma cel nas zaskoczyć różnymi dropami i często rozbawić. Tak samo początkowo do tego podchodziłem, ale losowość zepsuła mi trochę klasyczną frajdę z gry. Zaraz będę mówić sporo o itemach, więc chcę też podzielić się swoją obserwacją, że przedmioty nie są zupełnie losowe. Większość przedmiotów zamienia się w pojedynczą sztukę złota, więc pewnie ten przedmiot ma jakąś zwiększoną szansę pojawienia się na mapie. Tutaj opowiem, jak przebiegał mój rozwój postaci, aby ukazać ciekawe elementy moda i wyszczególnić wspomnianą już problematykę. Planowałem granie pod broń dwuręczną poprzez a jakże losowy drop, jakim był Tajfun, będący dobrą początkową bronią przez niskie wymagania siły i duży damage, ale potem wydropił mi z wilka najlepszy jednoręczny miecz. Nie cieszyłem się nim jednak zbyt długo, bo na którymś z następnych streamów zdążyłem już dostać najlepszy dwuręczny miecz. W ten sposób już postawiłem na dwurękę. Ta losowość na pewno daje nam element zaskoczenia i tego, że plany mogą nam się zmieniać dosyć dynamicznie. Niestety randomizer na takich ustawieniach, na jakich ja grałem, ma ten problem, że tworzy na miejsce przedmiotów przedmioty losowe, ale podobnego typu. To niesie za sobą takie sytuacje, że w miejscu losowych roślin leczniczych rosną smocze korzenie, goblinie jagody i szczawie królewskie. Jak wiadomo, w Gothicu jest mnóstwo słabych roślin, ale w tym przypadku mod zamienił je na inne losowe chwasty. Przez to w pewnym etapie miałem w okolicach 40 smoczych korzeni i jeszcze większej ilości szczawiów. Kiedy jeszcze ich nie wykorzystałem i walczyłem kosturem, to masa przeciwników okazywała się naprawdę dużym wyzwaniem. Wykorzystując jednak lata gotikowego doświadczenia, powoli zabijałem pojedyncze smocze zębacze i lodowe wilki, bijąc im po 5 obrażeń. Na początku bardzo fajne wyzwanie, ale potem strasznie monotonne. A że jestem prawdziwym gotikowcem, jak tylko wbiłem 60 siły, poleciałem do Konstantino nauczyć się stałej potki na siłę. Zorientowałem się, że nie mam jednak menzurek na wszystkie korzenie, ale i tak miałem ich całkiem sporo. Gadając z każdym handlarzem, okazało się, że prawie nikt nie ma menzurek. No już takie moje szczęście. Dopiero dostałem je w jakimś czwartym rozdziale i potem na dworze Irdorath.
Tylko.
Maciek, wykrakałem. 70 pierdolonych menzurek, ale dlaczego na koniec gry dopiero? Dobra, nie będę narzekać, w końcu są menzurki. Dwóch handlarzy miało menzurki, dwóch.
Przez te bonusy wyciągnąłem postać na około wymagane 160 siły na te dwuręczne magiczne ostrze na smoki, a na koniec gry na 300 tejże statystyki. Kiedy walczyłem już najlepszym mieczem i dostałem ogromny boost siły w postaci około 100 jej punktów, nic nie stanowiło przeszkody i wszystko padało jak muchy. Więc granie najlepszą bronią było po prostu nudne. Z tego powodu postanowiłem grać pod build, że tak powiem, górnika, czyli kilofem i strojem przypominającym strój kopacza. Zabijając tak wszystko, co się rusza, a w tym także i smoki. Następnym, a zarazem ostatnim problemem wynikającym z losowości moda, który poruszę w tym materiale, jest to, że pewne itemy nie są questowe, a być powinny. Na przykład chcąc dołączyć do gildii złodziei, pomogłem Nagurowi oraz nie wydałem Rengaru. Ucieszony uznałem, że wystarczy pójść teraz rozprawić się z bandytami obok farmy Akila i zebrać śmierdzącą rybę Halvora z notatką w środku. Jednak nie było jej tam. Mam na myśli, nie było tam w ogóle ryby w skrzynce. W ten sposób zablokowałem sobie dostęp do tego wątku, ponieważ nie miałem już tak dawnych zapisów, żeby wkopać Nagura lub Rengaru, żeby pojawił się Attila za sklepem Halvora. I o ile to było coś, co odebrało mi tylko kilka zadań pobocznych i opóźniło naukę kradzieży kieszonkowej, to większy problem pojawił się w trzecim rozdziale. Poszedłem na farmę Sekoba po dwór Irdorath. W środku skrzynki zamiast questowej książki był jednak zwój przyzwania golema. Nie obyło się tutaj bez użycia w tym momencie kodów, aby zakończyć wątek z naprawą oka i przekonania Pyrokara. Przejdę teraz do pewnych dodatkowych aspektów urozmaicających grę, które ja osobiście odbieram za naprawdę pozytywne. Wspomniałem w segmencie rozwoju postaci o tym, że miałem strój kopacza, który w zasadzie jest niedokończonym projektem kobiecego pancerza łowcy smoków. Mogłem taki pancerz posiadać, ponieważ Randomizer oferuje nam opcję z losowym rozstawieniem pancerzy na mapie i jako drop z przeciwników. Jest to opcja naprawdę interesująca, ponieważ na koniec gry miałem 20 parę pancerzy. Najlepszą zbroję, czyli pancerz paladyna, dostałem chyba w najmniej oczekiwany sposób, czyli z owcy, która hasała sobie obok wejścia na bagna bandytów w Jarkendarze. Jednak myślę, że nie to daje główny content z tej funkcji, a możliwość dostania zbroi, których nie możemy dostać w normalnej wersji gry, a nawet takich, których nie widzimy u żadnych NPC-ów, bo są tylko w kodzie gry. W ten sposób można cieszyć się naprawdę ładnym przebraniem lub tak jak ja pobawić się w roleplayowanie górnika. Dodatkowo w modzie występuje kilka broni, z którymi nie miałem wcześniej styczności i są naprawdę ciekawe. Są to przypalona patelnia Hildy, która bije 120 obrażeń i podpala wrogów, oraz twardy chleb Baltrama, bijąca obrażenia od piorunów niczym szpon Beliara. Jakże wielkie było moje zdziwienie, bijąc porywacze Elwricha, widząc, że potwory obok ich obozu płoną. Na czacie ktoś zasugerował, że mógł się tam zrespić poszukiwacz, który ich po prostu bił fireballem, ale okazało się, że jeden z tych bandytów miał właśnie taką patelnię. No i przy okazji modzik też uświadomił mi, kim tak naprawdę chciał zostać Keroloth.
Zawód? Wiesz, tak sobie myślę, że zawsze chciałem być piekarzem.
Czymś, co mnie jeszcze zaskoczyło, były złoża złota w Jarkendarze, które również miały losowy drop z tą samą mechaniką odłupywania nawet po kilka egzemplarzy. W ten sposób, kopiąc z żyły, może nam wypaść podwójny egzemplarz miecza, albo tak jak mi, potrójny egzemplarz zbroi kruka. No cóż, teraz przynajmniej wiadomo, skąd kruk brał ciuchy na zmianę. Podsumowując, gra na początku była dla mnie naprawdę przyjemna i zaskakująca, co potem zamieniło się w lekką monotonię. Po szybkim dopływie dopaminy z ogromnej ilości boostów, dropu broni i masy dobrych zbroi, a potem nudą spowodowaną potęgą postaci. Już w zasadzie po trzecim rozdziale czysto gameplayowo było nudno i nieciekawie. Ale jak wcześniej wspomniałem, było wiele momentów, które mnie zaskoczyły i wywołały naprawdę duży uśmiech na twarzy. Wiadomo, można sobie po prostu z tym poradzić, bawiąc się i zakładając przedmioty ładne w sensie estetycznym, kiedy nie martwimy się już tak bardzo o swoje statystyki. Polecam zagrać sobie w moda przynajmniej raz, żeby samemu zobaczyć, co miałem na myśli, opisując to wszystko w tym filmie. Może ten materiał skłoni Was do zagrania w moda, wypróbowania innych opcji niż przedstawione na początku, albo nie popełniania moich błędów, jeśli tak samo cenicie sobie również klasyczny gameplay i rozwój postaci nawet w takim modzie, jakim jest Randomizer. No i to by było na tyle. Zapraszam do komentowania materiału ze swoimi przemyśleniami lub pytaniami i będę też bardzo wdzięczny za pozostawienie po sobie śladu w postaci łapki w górę czy subskrypcji. Bardzo dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, życie jest zbyt krótkie, żeby grać w kiepskie gry. Trzymajcie się i miłego dnia. Yo!